Wszystkie rzeczy się kończą. I w tym tygodniu, który minął, skończyło się kilka interesujących, ciekawych rzeczy, w których brałem udział przez ostatnie miesiące. No ale słusznie można powiedzieć, że każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. Tutaj Jakub z Przyszłości i mogę powiedzieć, że jestem pionierem, ponieważ w piątek uczestniczyłem w Gali Pionierów, finał Gali Szkoły Pionierów. Rewelacyjny program edukacyjny, polecam każdemu, można się wiele rzeczy nauczyć. Mój projekt Miasto Bohaterów niestety nie przeszedł do finału, natomiast cieszę się, że skończyłem ten projekt i mogę teraz zacząć już sobie odpocząć troszeczkę od technologii i zaraz wracam do tego, żeby to robić. Teraz skupiłem się troszeczkę na takich działaniach miękkich. Skończyłem też, podsumowałem projekt Debiuty Partycypacji, gdzie robię takie taki początek dużego działania partycypacyjnego. I można powiedzieć, że w zasadzie złączone zostały dwa dla mnie bardzo ważne światy przez ostatnie miesiące. I z tych połączeń wynikają nowe rzeczy. Dla mnie bardzo mocno takie budujące to, co chcę robić. Jeden świat to jest ten świat społeczny. To jest ten świat, w którym taki mój idealizm się pokazuje, w którym ja uważam, że my jako ludzie mamy bardzo istotny wpływ na to, co robimy, że jesteśmy tym największym kapitałem, który możemy spotkać i że mimo, że każdy z nas jest indywidualistą, to wspólnie tworzymy coś więcej niż każdy z nas osobno. I ten świat biznesowy, bo biznes jest niesamowitą możliwością do tego, żeby wykorzystywać kapitał, dowolny kapitał do tego, żeby się rozwijać. Biznes etyczny, biznes innowacyjny, biznes, który pozwala wykorzystywać to, co mamy dla naszego dobra i przy okazji na tym zarabiać. To jest niesamowita przestrzeń, niesamowita perspektywa robienia tych rzeczy. I teraz w tym tygodniu zakończyłem projekt społeczny i biznesowy, taką szkołę w zasadzie, jedną i drugą tutaj. Bardzo dużo czasu miałem na to, żeby to sobie podsumowywać, żeby to sobie łączyć i można powiedzieć, że koniec tego i tego to jest początek takiej innowacji społecznej, takiego kierunku moich działań, w którym na tych działaniach społecznych, <laughs> na robieniu tego, co chcę, będę budować biznes. I to jest dla mnie ogromnie ciekawe. Wybierając najlepsze rzeczy z tego świata i najlepsze rzeczy z tego świata, Fuzja. Przyznaję, że ten tydzień był bardzo intensywny i właśnie dzisiaj sobie troszeczkę odpoczywam. W przyszłym tygodniu przede mną wiele ciekawych działań w kontekście rozwoju społecznego. Więc jeżeli chcesz, jeżeli interesujesz się tym, jak rozwijać swoje otoczenie, nie tylko pod względem biznesowym, ale też pod względem społecznym, pod względem rozwoju edukacji, wpływu nas jako ludzi na to, co się dzieje wokół nas. I to nie tylko w takim wielkim świecie, jakim jest Warszawa, ale też w takich małych miejscowościach, jakim jest Sulechów. To buduj przyszłość razem ze mną. Dołącz. Dołącz do mnie i możemy razem robić niesamowite rzeczy. Także <laughs> do zobaczenia. Cześć.